Mam na imię Karolina, mam 29 lat i mieszkam w Krakowie. To, co wam dzisiaj opowiem, zmieniło moje życie na zawsze. Jeśli kiedykolwiek czułaś się niewidzialna we własnej rodzinie, jeśli ktoś z najbliższych powiedział ci, że nigdy nic z ciebie nie będzie, zostań ze mną. Ta historia jest dla każdej z was, która słyszała, że jej marzenia to strata czasu. Zostawcie lajka, jeśli chcecie usłyszeć, jak jedna rozmowa z rodzicami może zmienić wszystko. A na końcu opowiem wam, co zrobiłam, żeby udowodnić im wszystkim, że się mylili. Wszystko zaczęło się 3 lata temu, kiedy miałam 26 lat i pracowałam jako księgowa w małej firmie w centrum Krakowa. Zarabiałam 4200 zł miesięcznie, co dla moich rodziców było przyzwoitą pensją dla kobiety. Mieszkałam z nimi w dwupokojowym mieszkaniu na Nowej Hucie, bo jak mówili, po co wydawać pieniądze na czynsz, skoro mamy miejsce. Ale ja miałam sen. Chciałam stworzyć platformę internetową dla małych firm, żeby pomagać im w prowadzeniu księgowości online. Widziałam, jak moi klienci męczą się z papierami, jak tracą czas na niepotrzebne formalności. Wiedziałam, że mogę to zmienić. Czy kiedykolwiek miałaś pomysł, który wydawał ci się genialny, ale wszyscy dookoła mówili, że to niemożliwe? Napisz w komentarzach, co to było. Rodzice, Henryk i Barbara, poznali się w latach 80. w hucie imienia Lenina. Tata pracował jako spawacz, mama jako magazynierka. Przez całe życie uczyli mnie, że trzeba trzymać się ziemi i nie wymyślać głupot. Gdy w 2019 roku powiedziałam im o moim pomyśle na biznes, tata spojrzał na mnie jak na wariatkę. Karolina, ty nie rozumiesz świata biznesu. To nie dla takich jak my. Masz dobrą pracę, nie psuj sobie życia jakimiś internetowymi bzdurami, powiedział, nie odrywając wzroku od telewizora, gdzie leci familiada. Mama pokiwała głową. Słuchaj ojca. Kobiety w naszej rodzinie zawsze były praktyczne. Twoja babcia sprzedawała na targu, ja pracowałam w magazynie, ty masz wykształcenie i dobrą posadę. Po co ryzykować? Ale ja nie mogłam przestać myśleć o tym projekcie. Przez następne miesiące, po pracy, siedziałam do północy, ucząc się programowania, czytając o marketingu internetowym, rozmawiając z potencjalnymi klientami. Wydałam 8000 złotych ze swoich oszczędności na kurs tworzenia stron internetowych i podstawy UX designu. Gdy rodzice dowiedzieli się o tych wydatkach, była awantura. 8000 złotych. Na co ty te pieniądze wyrzucasz? To prawie dwie pensje, krzyczał tata. Mogłaś kupić sobie samochód, zainwestować w coś sensownego.
Karolina, co się z tobą dzieje? Zawsze byłaś rozsądna. Mama patrzyła na mnie z rozczarowaniem. Te wszystkie kursy, książki. Tracisz czas i pieniądze na mrzonki. Czy kiedykolwiek twoja rodzina nie wierzyła w twoje marzenia? Jak się z tym czułaś? Podziel się w komentarzach swoim doświadczeniem. W grudniu 2020 roku, po roku intensywnej pracy, uruchomiłam pierwszą wersję mojej platformy. Nazywała się Księgowo Go i pomagała małym firmom w zarządzaniu fakturami i rozliczeniami. Pierwsze 3 miesiące były trudne. Zainwestowałam już łącznie 15 tysięcy złotych w projekt i miałam tylko 2 klientów, którzy płacili mi po 200 złotych miesięcznie. Rodzice codziennie mi przypominali o zmarnowanych pieniądzach. Widzisz, mówiłem ci, tata potrząsał głową. 400 złotych miesięcznie za rok pracy. Lepiej byś mylą podłogi, więcej byś zarobiła. W marcu 2021 roku wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło moje relacje z rodzicami. Wróciłam do domu po ciężkim dniu w pracy, bo nadal pracowałam na etacie, żeby utrzymać się finansowo, i zastałam ich przy kuchennym stole z moim laptopem. Co robicie z moim komputerem? Zapytałam. Sprawdzałam twoje konto bankowe przez internet banking, powiedziała mama. Henryk, pokaż jej kropka. Tata wyjął kartkę papieru z moimi wydatkami, które sobie spisał. Karolina, przygotowaliśmy zestawienie. W ciągu roku wydałaś 18 tysięcy złotych na ten swój biznes. Zarobiłaś 1200 złotych. Strata 16 800 złotych. To nie jest strata, to inwestycja. Próbowałam się bronić. Inwestycja, mama się roześmiała. Córko, ty nie masz pojęcia o biznesie. Myślisz, że internet to przyszłość, ale prawdziwe pieniądze są w prawdziwej pracy. Tata przybliżył się do mnie z poważną miną. Karolina, jesteś dorosła, masz 27 lat. Pora przestać się bawić i pomyśleć o przyszłości. O rodzinie, dzieciach, stabilności. Ale tato, ja wierzę w ten projekt. Wierzyć to można w Boga, a nie w jakieś internetowe bzdury, przerwał mi. Twój biznes to klęska, jesteś żenada. Zamykasz to wszystko i skupiasz się na normalnej pracy. Te słowa ugodziły mnie jak nóż. Jesteś żenada. Od własnego ojca. Czy kiedykolwiek usłyszałaś od rodziny, że jesteś żenadą? Jak to wpłynęło na twoją pewność siebie? Zostaw komentarz, znajdź wsparcie wśród innych kobiet, które to przeszły. Mama wzięła mnie za rękę. Karolina, robimy to dla twojego dobra. Nie chcemy, żebyś się nadziała jeszcze więcej pieniędzy. Zamknij tę firmę, skoncentruj się na prawdziwej karierze w księgowości. Może znajdziesz sobie jakiegoś porządnego chłopaka.
Tego wieczoru płakałam przez 3 godziny. Czułam się jak największa nieudacznica na świecie. Może rzeczywiście marnuję czas. Może jestem naiwna. Ale następnego dnia stało się coś nieoczekiwanego. Zadzwonił telefon. Numer z Warszawy. Dzień dobry. Czy to pani Karolina Nowak, twórczyni platformy Księgowo.go? Tak, to ja. Kropka. Nazywam się Magdalena Kowalska, jestem dziennikarką Forbes Polska. Chciałabym się z panią umówić na wywiad. Nasza redakcja zainteresowała się pani platformą. Otrzymałam pani kontakt od Jakuba Wiśniewskiego z Techstartu, który polecił panią jako jedną z najbardziej obiecujących przedsiębiorczyń w branży fintech. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Słucham. Forbes. Tak, przygotowujemy artykuł o młodych polskich przedsiębiorcach, którzy digitalizują tradycyjne branże. Pani platforma pojawiła się w naszym researchu jako jedna z najbardziej innowacyjnych w segmencie księgowości dla małe i średnie przedsiębiorstwa. Magdalena wyjaśniła mi, że jeden z moich klientów, właściciel małej firmy budowlanej, opowiedział o mojej platformie podczas konferencji biznesowej w Warszawie. Jego historia o tym, jak zaoszczędziła mu 15 godzin tygodniowo na prowadzeniu księgowości, dotarła do dziennikarza Pulsu Biznesu, a stamtąd do redakcji Forbesa. Czy moglibyśmy się spotkać w przyszłym tygodniu? Chciałabym porozmawiać o pani drodze do sukcesu, o wyzwaniach w branży fintech i planach rozwoju. Po rozłączeniu się siedziałam w ciszy przez 10 minut. Forbes. Chciał ze mną rozmawiać Forbes. Czy miałaś kiedyś moment, gdy świat pokazał ci, że jednak masz rację? Ten moment, gdy wszyscy, którzy w ciebie nie wierzyli, musieli zmienić zdanie. Napisz o tym w komentarzach. Tego samego wieczoru, przy kolacji, rodzice ponownie wrócili do tematu zamknięcia firmy. Karolina, myśleliśmy o tym dzisiaj z mamą, zaczął tata. Dajemy ci miesiąc na zamknięcie tej całej afery z internetem. Znajdziemy ci lepszą pracę w księgowości, może w większej firmie. Henryk ma rację, dodała mama. Znamy kogoś w ZUS-ie, może załatwić ci dobrą posadę. Stabilną, z benefitami. Patrzałam na nich i czułam, jak we mnie narasta mieszanka złości i smutku. Przez 27 lat życia zawsze byłam grzeczną córką. Zawsze słuchałam ich rad, zawsze starałam się być taka, jakiej ode mnie oczekiwali. Mama, tato, powiedziałam spokojnie. Dzisiaj zadzwoniła do mnie redakcja Forbes Polska. Oboje przestali jeść. Co takiego? Tata odłożył widelec. Forbes Polska chce ze mną zrobić wywiad o mojej platformie. O Księgowo.go. Jestem zaproszona jako jedna z najbardziej obiecujących przedsiębiorczyń w Polsce.
Cisza. Mama i tata patrzyli na mnie, jakbym powiedziała, że zostałam wybrana na prezydenta. Forbes, wyszeptała mama. Ten prawdziwy Forbes. Ten, gdzie piszą o najbogatszych, zapytał tata. Tak, ten prawdziwy Forbes. Przez następne 2 godziny rodzice zasypywali mnie pytaniami. Czego chcą wiedzieć? Kiedy wyjdzie artykuł? Czy będą zdjęcia? Czy mogą powiedzieć sąsiadom? 3 dni później pojechałam do Warszawy na wywiad. Magdalena Kowalska okazała się być niezwykle inteligentną kobietą, która doskonale rozumiała mój biznes. Rozmawiałyśmy przez 3 godziny o tym, jak wpadłam na pomysł, jakie były największe wyzwania, jak radzę sobie z konkurencją. Karolina, co było najtrudniejsze w budowaniu tego biznesu? Zapytała pod koniec. Przekonanie najbliższych, że to ma sens, odpowiedziałam szczerze. Rodzice przez rok mówili mi, że marnuję czas i pieniądze. Jeszcze wczoraj chcieli, żebym zamknęła firmę. Magdalena się uśmiechnęła. A dzisiaj rozmawiamy o pani dla Forbesa. Życie pisze najlepsze scenariusze. Czy twoja rodzina zmieniła zdanie o twoich marzeniach, gdy odniosłaś sukces? A może nadal nie wierzą? Podziel się swoją historią w komentarzach. Artykuł wyszedł 3 tygodnie później. Tytuł brzmiał: 29-letnia Karolina Nowak rewolucjonizuje księgowość. Jej platforma pomaga tysiącom małych firm w Polsce. Tak, bo okazało się, że w międzyczasie moja baza klientów urosła do 300 firm. Po tym, jak jeden z moich klientów polecił mnie podczas konferencji, inne firmy zaczęły się o mnie dowiadywać. W ciągu miesiąca przeszłam od 400 zł miesięcznie do 15 tysięcy złotych przychodu. Gdy artykuł się ukazał, mama zadzwoniła do wszystkich swoich sióstr. Halo, Krysia! Widziałaś Forbes? Nasza Karolina jest na pierwszej stronie. Tak, tak, ta sama Karolina, która zawsze była taka zdolna. Tata kupił 5 egzemplarzy czasopisma i roznosił je po całym osiedlu. Panie Janie, patrz pan, to moja córka. W Forbesie. Zawsze wiedziałem, że z niej będzie coś wielkiego. Wieczorem siedzieliśmy przy tym samym kuchennym stole, gdzie miesiąc wcześniej mówili mi, że jestem żenadą. Karolina, zaczął tata, wyraźnie zakłopotany. Chciałem ci powiedzieć. Może byłem za ostry z tymi opiniami o twoim biznesie. Może. Popatrzyłam na niego z niedowierzaniem. Dobrze, byłem nie fair. Nie rozumiałem tego, co robisz. Myślałem, że internet to zabawa, a nie prawdziwy biznes.
Mama wzięła mnie za rękę. Córko, przepraszamy. Zawsze chcieliśmy dla ciebie jak najlepiej, ale może nie rozumiemy nowoczesnego świata tak dobrze jak ty. Kropka. To był moment, na który czekałam przez całe życie. Ale gdy wreszcie nastąpił, czułam nie tyle satysfakcję, co smutek. Ile czasu zmarnowałam na przekonywanie ich, zamiast skupić się na budowaniu biznesu. Tato, mamo, powiedziałam. Najbardziej bolało mnie to, że nie wierzyliście we mnie. Nie w biznes, ale we mnie jako osobę zdolną do podejmowania dobrych decyzji. Czy kiedykolwiek musiałaś wybierać między wsparciem rodziny a wiarą w siebie? To jedno z najtrudniejszych doświadczeń w życiu kobiety. Jeśli przeszłaś przez to, daj znać w komentarzach. Nie jesteś sama. Dziś, 3 lata później, Księgowo ma 2000 klientów w całej Polsce. Miesięczny przychód to 180 tysięcy złotych. Zatrudniam 12 osób. Kupiłam mieszkanie o powierzchni 80 metrów kwadratowych w centrum Krakowa za 720 tysięcy złotych. Mam swoje biuro na ulicy Floriańskiej. Ale najważniejsza zmiana to nie pieniądze czy sukces biznesowy. To zmiana w relacji z rodzicami. Najpierw myślałam, że po prostu będę cieszyć się tym, że mi w końcu uwierzyli. Ale z czasem zrozumiałam, że prawdziwy problem leżał głębiej. Przez lata budowałam swoją wartość na ich aprobacie. Ich brak wiary we mnie sprawiał, że ja sama w siebie wątpiłam. Gdy Forbes opublikował artykuł, a mój biznes zaczął się rozwijać, nagle wszyscy chcieli mnie chwalić. Nie tylko rodzice, cała rodzina, znajomi, były koleżanki z pracy. Wszyscy mówili, zawsze wiedziałem, że Karolina ma potencjał. Ale ja pamiętałam każdy dzień, gdy mówiłam im o swoich planach, a oni kręcili głowami. Pamiętałam każde to się nie uda, każde nie masz doświadczenia, każde kobiety nie nadają się do biznesu. 4 miesiące po artykule Forbes dostałam propozycję wykupu mojej platformy od większej firmy technologicznej. Kwota 2,8 miliona złotych. Tym razem, gdy usiadłam z rodzicami przy kuchennym stole, żeby im to powiedzieć, nie czekałam na ich zgodę ani aprobatę. Tato, mamo, mam do przekazania ważną informację. Dostałam propozycję sprzedaży mojej firmy za 2,8 miliona złotych. Tym razem to ja miałam kartę papieru przed sobą. To jest mój biznesplan na najbliższe 3 lata. Zamiast sprzedawać, będę rozwijać firmę. Planuję wejść na rynki Europy Środkowej. Chcę, żeby Księgowo pomagało nie tysiącom, ale setkom tysięcy małych firm. Rodzice słuchali w ciszy. Czy mamy jakieś pytania czy uwagi? Zapytałam. Tata pokręcił głową. Karolina, ty najlepiej wiesz, co robisz. To była najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek od niego usłyszałam. Nie jestem z ciebie dumny, czy przepraszam za brak wiary.
Po prostu ty najlepiej wiesz, co robisz. Uznanie mojej autonomii. Uznanie, że jestem dorosłą osobą, zdolną do podejmowania własnych decyzji. Czy twoja rodzina nauczyła się cię szanować? A może nadal traktują cię jak dziecka, które nie wie, co robi? Napisz w komentarzach, jak wygląda to w twoim domu. Dziś Księgowo działa w Polsce, Czechach i na Słowacji. Mam 50 pracowników. Miesięczny przychód przekroczył 800 tysięcy złotych. Ale najważniejsze jest to, że nauczyłam się wyznaczać granice w relacjach z rodzicami. Gdy ktoś z rodziny próbuje mi doradzać w sprawach biznesowych, mówię jasno, dziękuję za troskę, ale to moja decyzja. Gdy mama sugeruje, że powinnam już pomyśleć o dzieciach, bo biznes biznesem, ale kobieta ma swoje obowiązki, odpowiadam, mamo, moje życie osobiste to moja sprawa. Gdy tata mówi znajomym, że zawsze wiedział, że ze mnie będzie coś wielkiego, nie protestuję. Pozwalam mu mieć swoją wersję historii. Ale ja pamiętam prawdę. Pamiętam, jesteś żenada i twój biznes to klęska. Pamiętam nie po to, żeby się mścić, ale żeby nigdy więcej nie pozwolić nikomu, nawet najbliższym, definiować mojej wartości. 3 tygodnie temu mama zapytała mnie, Karolina, czy mogłabyś pożyczyć nam 50 tysięcy złotych na remont kuchni? Obiecujemy oddać w ratach. Zamiast automatycznie powiedzieć tak albo poczuć się winna, że mogę, a oni nie, odpowiedziałam. Pomyślę o tym i dam wam znać za tydzień. Pomyślałam i powiedziałam im, że mogę im dać 25 tysięcy złotych jako prezent, bez konieczności zwrotu, ale nie więcej. Bo to tyle, ile czuję się komfortowo dając, nie wpływając na rozwój mojej firmy. Nie było wielkich awantur. Tata powiedział, dziękujemy, Karolina. To bardzo hojne. To była nasza nowa rzeczywistość. Relacja oparta na szacunku, nie na poczuciu winy czy obowiązku. Jeśli jesteś w miejscu, gdzie ja byłam 3 lata temu, gdy twoja rodzina nie wierzy w twoje marzenia, gdy mówią ci, że marnujesz czas, gdy nazywają cię żenadą, chcę, żebyś wiedziała jedno. Ich strach nie definiuje twoich możliwości. Ich brak wizji nie ogranicza twojej przyszłości. Ich nie da się nie oznacza, że się nie da. Czasami ludzie, którzy nas kochają, są pierwszymi, którzy ograniczają nasze możliwości. Nie ze złości, ale ze strachu. Boją się, że się nadziejemy. Boją się, że poniesiesz porażkę. Boją się zmiany. Ale ty nie musisz żyć w ich strachu. Czy ta historia do ciebie przemawia? Czy rozpoznajesz w niej fragmenty swojego życia?
Zostaw komentarz i powiedz mi, co czujesz. A jeśli masz swoją historię o tym, jak udowodniłaś rodzinie, że się mylili, koniecznie się nią podziel. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej historii o kobietach, które nie dały się zdefiniować przez oczekiwania innych. Następny film będzie o kobiecie, której mąż mówił, że nie nadaje się do prowadzenia biznesu, a ona zbudowała firmę wartą 10 milionów złotych. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić jej historii. I pamiętaj, ty najlepiej wiesz, co robisz. Niezależnie od tego, co mówią inni. Twoja wartość nie zależy od ich aprobaty. Twoja przyszłość nie jest ograniczona ich strachem. Twój sukces nie potrzebuje ich pozwolenia. Daj lajka, jeśli się z tym zgadzasz. I do zobaczenia w następnym filmie.